Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was na horoskopie dla Skorpiona na miesiąc luty 2026. ŚwiatEzo, z tej strony Dawid Was tutaj wita. Oczywiście przesłania z kart Tarota, anielski tarot, anielska mądrość dokładnie. I mamy przesłania z wyroczni, przesłania z run. No i na koniec również odpowiedź na pytanie, które jest dla Was takie najbardziej istotne tutaj na miesiąc luty. No i zachęcam Was, kochani, do obserwowania kanału, komentowania, lajkowania, udostępnienia. Będę bardzo, bardzo wdzięczny. Budujmy razem tą społeczność. Niech idzie dobra energia w świat. No i sprawdźmy sobie sprawy finansowe, emocjonalne, no i takie sprawy ogólne dla Skorpiona na miesiąc luty 2026. Jakieś lęki tutaj wychodzą, problemy ze snem mogą Wam towarzyszyć, taka ogólna, taka bym powiedział, energia. Myślę, że Waszą uwagę może przykuwać to, co jest Wam niepotrzebne. I tutaj jest taka rada, aby troszeczkę zmienić skupienie, czyli skupić się na kimś innym po prostu. I patrzymy sobie finanse, emocje i sprawy ogólne dla Skorpiona. Przełożymy. Nie wiem, czy troszeczkę nie za ciemno jest. No, poczekajcie, może coś tutaj poradzę. Ok, już może trochę lepiej. Ok, i sprawdzamy sobie tutaj najpierw sprawy finansowo-zawodowe dla Skorpiona. I przypominam Wam, pamiętajcie też, że to są przesłania z kart, gdzie nie posługuję się tutaj sprawami astrologicznymi czy numerologicznymi, więc to, co mówię, a to, co astrologia mówi o danym znaku zodiaku, no może to gdzieś tam się czasem kłócić, ale te przesłania z tych kart są faktycznie, tutaj już dostaję informację od Was, że tutaj się to potwierdza. A przede wszystkim dla Skorpiona, jeżeli chodzi o finanse, myślę, że taki w miarę optymistyczny okres Wam tutaj idzie. Dużo, dużo pomysłów, dużo fajnych pomysłów, dużo inspiracji, czyli możecie się zainspirować, żeby osiągnąć tutaj to, co macie osiągnąć. Pokazuje mi się tutaj też, abyście w tym lutym byli jednak samodzielni, nie wchodzili w żadne układy, spółki, bo ktoś tutaj może być, kto będzie chciał Was wykorzystać w pewien sposób. Po prostu może i nawet gdzieś tam na przykład Was okraść, także na to zwróćcie uwagę. To też czas, aby mądre decyzje, przemyślane decyzje podejmować. Nie róbcie czegoś na szybko, nie róbcie czegoś od razu, kto wam dobrze tutaj, fajnie wam tutaj gada, fajnie wam tutaj pieje, tak?
a w rezultacie jego zamiary mogą być inne. Jeżeli nie pozwolicie się tutaj gdzieś tam oszukać, nie pozwolicie sobie wejść na głowę, idzie dziewiątka wody, która mówi o tym, że wasze marzenia się spełniają, nadchodzi obfitość, nadchodzi poczucie szczęścia i również stabilności. Ale też to jest czas, aby zaufać też z jednej strony wszechświatowi, zaufać energiom, które będą tutaj dla was pracowały. Jednakże w tych energiach pamiętajcie, że no, może zagościć się jakaś negatywna wibracja, która może chcieć was gdzieś tutaj no, w niekorzystny sposób wykorzystać. To też czas na ambicje, to też czas na działanie. Więc bądźcie królami ognia, królami swojej tutaj sfery finansowo-zawodowej i brnijcie do przodu. Mówcie o swoich wizjach, ale mówcie nie tak, żeby wchodzić już w jakieś spółki z kimś czy coś, tylko po prostu róbcie to sami, tak? I nie wiem, przedstawcie swój plan na przykład przed kierownikiem, szefem, kogo tam macie, a jeżeli sami jesteście sobie kierownikami, szefami i tak dalej, realizujcie wasze plany. One tutaj przyniosą wam wiele, wiele radości. Pod warunkiem, że nie dacie się gdzieś tam jakimś ludziom, jakimś osobom gdzieś tam wyrolować. Także czujność, czujność i jeszcze raz czujność. Jeżeli chodzi o sprawy emocjonalne, w sprawach emocjonalnych bym powiedział tak, taki duchowy okres, jakie drobne tutaj emocje, takie bym powiedział pozytywne będą, ale też w takim sensie, że tutaj wasze emocje też mogą gdzieś tam iść w sferę finansową, więc tutaj gdzieś tam tymi emocjami, emocje mogą tutaj wchodzić w tą sferę, ale to też czas na pielęgnowanie waszych relacji, pielęgnowanie waszych związków, pewnego rodzaju dokonywania wyborów, ale też i w emocjach, aby nadmiernie za bardzo nic nie analizować, jeżeli chodzi o emocje. Tutaj o finanse to inna, inna, inna sytuacja, tak? To też czas, aby osiągnąć własne pragnienia, to czas, aby posłuchać tego, co wasza dusza chce, tego, co wasze ciało potrzebuje. Skupić się na tych swoich, na emocjach i po prostu działać zgodnie z nimi. Dosyć taki ciekawy, ciekawy czas. Duchowość przede wszystkim was tutaj będzie mocno wspierała, jeżeli chodzi o uczucia, emocje. I sprawdźmy sobie ogólne wibracje.
W ogólnych wibracjach bym powiedział tak. Osoby z przeszłości mogą gdzieś tam powracać, będą powracać po to, żeby gdzieś tam te relacje się domknęły, zamknęły, bądź też i uzdrowiły. Sprawy związane z dziećmi mogą być kluczowe, ale przede wszystkim to jest czas na zasiewanie plonów, na pielęgnowanie tych plonów. To czas wykorzystania okazji, bo taka okazja może się już nie trafić. To też czas na odkrywanie pasji, na odkrywanie być może nowego hobby. To czas, aby podjąć właściwe działania, ale też i w tym wszystkim, żeby się nie zatracić, potrzeba jest chwila medytacji, chwila skupienia, wglądu w każdą sytuację, która będzie Wam tutaj towarzyszyła w lutym. Ale też i, bym powiedział, w pewien sposób możecie potrzebować, teraz gdzieś tam ogólnie jakieś takie lęki, bezsenne noce, będziecie potrzebować wrócić do równowagi. Także tutaj i psychicznie może niektóre skorpiony mogą gdzieś tutaj podupaść, ale starajcie się powracać do równowagi, starajcie się dobrze wysypiać, mimo że tutaj z tym snem może być problem. Jeżeli macie problem ze snem, popracujcie z uziemieniem, poczytajcie o uziemieniu, poróbcie metody właśnie tutaj na uziemienie. Tak jak tutaj na moim kanale są takie metody, ale też i czym jest uziemienie, co robi uziemienie, co robi brak uziemienia i tak dalej, to zachęcam Was do poszperania tutaj na kanale. Tam wszystko fajnie, myślę, że przystępnie Wam wyjaśniłem. I przede wszystkim potrzebny jest czas do tego, aby podjąć jakąś istotną decyzję, czyli nie spieszyć się jednak z tym podejmowaniem decyzji. Ok, i sprawdźmy sobie, co dla Skorpiona te runy mają Wam do przekazania jeszcze na luty 2026. Co dla Skorpiona? Przede wszystkim jakieś istotne być może i spotkania też gdzieś tam będą u was gościły w waszej przestrzeni. To czas też bym powiedział świętowań, nawet takich najmniejszych sukcesów, ale w tym wszystkim pokazują mi się różnego rodzaju przeszkody. Przeszkody, które Będziecie starali się gdzieś tam rozwiązać, dużo sztormów, dużo chaosu może tutaj w jakichś przestrzeniach waszych występować, ale myślę, że to przede wszystkim będzie występowało w waszym życiu tylko po to, żeby gdzieś tam może i wyciągnąć jakieś doświadczenie, ale też i w pewien sposób oczyścić tą atmosferę, oczyścić to, co wam gdzieś tam nie służy, pozbyć się tego, co jest wam po prostu no, niedobre, tak? To też czas właśnie na różnego rodzaju metody oczyszczania, czy fizycznego, czy energetycznego, więc jeżeli coś tam się dzieje u was, to zapraszam do mnie na oczyszczanie energetyczne. Tutaj podziałamy i otworzymy przestrzeń na nowe wibracje, ale też w każdej tej sytuacji, która gdzieś tam może się negatywnie dla was zadziewać, myślę, że będziecie widzieć światełko w tunelu, tak jak tutaj runa Nauthiz pokazuje. Dużo gdzieś tam sztormu, dużo również tutaj zawirowań, jeżeli chodzi o finanse, więc na te finanse też uważajcie. Mogą być jakieś spotkania finansowe, mogą one być istotne, ale trzeba uważać na nieprzychylne osoby. I runa, która będzie was wspierała, drogie skorpiony, w miesiącu lutym, runa, którą rysujecie na nadgarstku, bądź też na drewienku lub karteczce i taką karteczkę, drewienko na koniec miesiąca oczywiście palicie, dziękując jej za działanie, nosicie cały czas przy sobie. Skorpiony. Runa Tiwaz, runa Tiwaz, runa, która jest niczym strzała, runa, która pomaga skupić się na jednym celu, która pomaga osiągnąć to, co chcecie osiągnąć, więc rysując tą runę gdzieś tam na przykład na nadgarstku bądź na innym nośniku, zawrzyjcie w tą runę intencję, w czym ona ma wam pomóc. Ona również będzie przebijała wszelkiego rodzaju przeszkody i nadawała takiego tempa, tak, szybkości, no jak strzała. I przesłanie dla Skorpiona od mistrzów duchowych na luty 2026. Oczyszczanie, czyli biała tara, czyli faktycznie potrzebne jest Wam tutaj oczyszczanie energetyczne, oczyszczanie fizyczne. Fizyczne możecie zrobić za pomocą różnego rodzaju ziół czy innych metod. Ja fizycznie preferuję zioła. Energetyczne to mówię, zapraszam do mnie, tutaj podziałamy, bo wiele rzeczy może się dziać i oczyszczanie energetyczne Ma na celu ułatwić Wam osiąganie Waszych celów, usunąć przeszkody, które gdzieś tam występują. Także pomyślcie nad tym, no i zapraszam do mnie. Pod tym filmem oczywiście jest tam parę odnośników, gdzie można mnie znaleźć. Jak klikniecie na mój profil, jeszcze więcej znajdziecie, także kochani, ja Was serdecznie zapraszam. Ale określenie też mówi o tym, że dużo będzie się też zmieniało, dużo będzie się czyściło samoistnie, tak? Czyli Wy będziecie w pewien sposób doświadczać, tak? I pozbywać się tego, co Wam nie służy. Ok, i sprawdźmy sobie zaczarowaną mapę, co Wam mam do przekazania, drogie skorpiony. O, już wyleciała karta jak z torpedy. Dokonywanie wyboru. Czyli możecie stać przed jakimś wyborem. I trzeba to dobrze przeanalizować, trzeba to dobrze tutaj podejść do tematu, żeby właściwą drogą podążyć. I myślę, że dokonanie wyboru też będzie trzymało się tutaj tego oczyszczania, czy wy jednak skorzystacie i będziecie chcieli, czy jednak nie i wolicie gdzieś tam, no na przykład na swojej skórze przetestowanie, jak to będzie wyglądało, tak? I myślę, że taki wybór gdzieś tam w waszej przestrzeni zaistnieje, więc wybierzcie dobrze, przeanalizujcie. No i oczywiście, jeżeli potrzebujecie pomocy, ja zapraszam tutaj do mnie. No i karty wyroczni Sens Życia, które otrzymałem od wielbicielki kanału, za co jestem mega, mega wdzięczny. Bardzo fajne karty. I tutaj przesłanie dla Skorpiona na miesiąc luty 2026. I zobaczymy sobie. Oho, troszeczkę miodu, troszeczkę słodyczy w życiu Wam się przyda. Ale to też myślę, że chodzi też i o nagrodę za włożoną trud, włożony trud w pracy na przykład, ale też i pomoc innym, dzielenie też się tym, co macie, ale oczywiście pamiętajmy o umiarze, równowaga również między braniem a dawaniem. No i zobaczmy sobie, co karta mówi. Dobroć. Dziel się swoją dobrocią. Jest w tobie dużo ciepła i empatii. Twój uśmiech, wsparcie i dobry gest może przynieść innym wiele radości. To, co dla ciebie jest zbędne, może dla kogoś okazać się cenne. Wszystko to, co wysyłasz innym, wróci do ciebie. Wysyłasz dobro, dobro powróci. Wysyłasz zło, zło też znajdzie drogę powrotną. Czyli bądźcie dobrzy, Miejcie tutaj wysokie wibracje, wysoko wibrujcie i niech tutaj dobroć Was prowadzi. No i kochani, zastanówcie się teraz nad pytaniem, jakie jest dla Was istotne, a tutaj zobaczymy, co Wszechświat będzie chciał Wam odpowiedzieć. I tutaj przesłanie od Wszechświata dla Skorpiona na luty 2026. Zobaczymy, co tutaj mamy za odpowiedź dla Was. Jeszcze tak zrobimy. Ok. I odpowiedź tutaj na Wasze pytanie. Postaw siebie na pierwszym miejscu. Czyli na przykład warto jest pomagać innym, ale pamiętajmy, aby się w tym nie zatracić. Postawcie siebie na pierwszym miejscu, czyli róbcie coś dla siebie, zróbcie coś dla siebie wyjątkowego, coś fajnego, co doda Wam wibracji, doda Wam pozytywnej energii. I to nie będzie oczywiście egoizm, tylko wiadomo, nie zawsze 24 na przykład na dobę, no nie damy rady robić dla innych, tak? Czasem trzeba coś zrobić dla siebie, nawet i, nie wiem, przespać się chociażby, tak? Także postawiajcie siebie na pierwszym miejscu i to jest odpowiedź na... I to jest sobie informacja, którą Wszechświat ma dla Was. Pozdrawiam Was, kochani, bardzo serdecznie. Niech ten miesiąc stworzy Wam wiele, wiele radości, wiele, wiele, wiele obfitości oczywiście i niech się spełni to, co najlepsze. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa, pa.